Cześć widzowie! Lucifer Morningstar w swoim trwającym eony lat życiu miał opcję zostać Bogiem po swoim ojcu Bogu Ojcu. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, jak Lucifer doszedł do momentu, w którym mógł zostać Bogiem. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Wszystko zaczyna się od tego, kiedy Bóg chciał przejść na emeryturę, co doprowadziło do bratobójczej rywalizacji, ponieważ Lucifer walczył ze swoim bratem bliźniakiem Archaniołem Michałem o boski tron i wszechmoc, przy czym żeby zostać Bogiem trzeba było zyskać pokłon od wszystkich aniołów budujących Silver City. Przez manipulację Michała ten mógł zająć miejsce ulubieńca Boga, czyli Amenadiela, jak i również sprawił, że Bóg zaczął wierzyć, że traci kontrolę nad swoimi mocami, przybywając potem na ziemię, żeby podszyć się pod swojego brata Lucyfera, wywołując tym chaos, aby Bóg opuścił niebo, co sprawiło, że Bóg zdał sobie sprawę, że potrzebuje odpoczynku, co doprowadziło do ponownego zejścia się Boga ze swoją żoną, żeby budować nowy świat w innym kosmosie. Michał chciał zostać Bogiem, aby mieć władzę, ale Lucifer także chciał zostać Bogiem, jednak w przeciwieństwie do swojego brata Lucifer chciał nim zostać z miłości, czyli najbardziej pożądanego aspektu, który musiał mieć Bóg, więc obaj archaniołowie przestali walczyć i postawili na formę wyborów, w których prosili o poparcie ich ze strony innych aniołów, gdzie Michał, jak mogło się wydawać, przechylił szalę zwycięstwa na swoją stronę. Michał nie rozumiał, że nie można stać się Bogiem przez głosowanie, a tym bardziej wojnę, nie zasługując przez to na tron nieba, i właśnie dlatego to Lucifer został zwycięzcą, z racji, że wykazał się niezbędnymi elementami i co najważniejsze, jego pragnienie stania się Bogiem zrodziło się z miłości do Chloe Decker, będąc jednym z niewielu aniołów zasługujących na to, by zostać Bogiem, i chociaż Lucifer formalnie nim nie został, to w zasadzie przez chwilę nim był. Lucifer oddał władzę swojemu bratu Amenadielowi, ale chwilowo był Bogiem, ponieważ każdy anioł oddał mu pokłon i go zaakceptował, czekając na moment, w którym Lucifer zasiądzie na tronie, ale jak widzimy, oddał swoją boskość bratu, na powrót stając się królem piekła, z czego to, że Lucifer mógł stać się Bogiem, było też spotęgowane jego buntem w niebie, w którego trakcie chciał obalić Boga, od czego zaczęła się jego podróż na tron. Lucifer widział swoje zrzucenie do piekła jako karę za bunt i nienawidził za to Boga, w czego wyniku ludzie zaczęli obwiniać go za wszelkie zło, co stało się definiującą go cechą, ale jego rodzeństwo, a w tym Michał, nie widzieli jego kary jako karę, a jako nagrodę, ponieważ był jedynym archaniołem, któremu Bóg dał własne królestwo, którym mógł rządzić jak chciał niczym drugi Bóg, mogąc bez oporu wychodzić na ziemię, kiedy chciał. Lucyferowi w zostaniu Bogiem pozwoliło jego zrozumienie ludzkości, ponieważ spotykał się on z takimi osobami jak Neron, William Shakespeare, Napoleon Bonaparte, Elton John czy Elvis Presley, spełniając ich najmroczniejsze pragnienia, dzięki czemu nie widział ludzi jako pomniejsze istoty jak prawie każdy inny anioł czy demon, przy czym chyba tylko Bóg mógł pochwalić się zrozumieniem ludzi na takim poziomie jak Lucifer Morningstar. Podsumowując, Lucifer stał się chwilowo Bogiem dzięki idealnej kompatybilności z tym tytułem, mając najlepsze cechy ze wszystkich potencjalnych kandydatów, bo drugim aniołem nieco gorszym od Lucyfera jest Amenadiel. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!